Kolejne newsy. Zaczynamy. Dramat Realu mimo zwycięstwa cztery do zera. Podczas ostatniego meczu Realu Madryt przeciwko Osasunie doszło do prawdziwego koszmaru kontuzji. W zaledwie trzydzieści osiem minut trzech kluczowych zawodników musiało opuścić boisko z powodu urazów, najpierw Rodrygo, później Militao, a na końcu Lucas Vázquez. Sytuacja była tak trudna, że trener Carlo Ancelotti musiał dokonać licznych zmian, w tym sięgnąć po młodych zawodników z akademii oraz przestawić niektórych piłkarzy na nowe pozycje. Rodrygo był pierwszym zawodnikiem, który doznał urazu. Po wcześniejszej kontuzji wrócił na boisko podczas meczu z Milanem, jednak teraz ponownie zmaga się z problemami mięśniowymi. W dwudziestej minucie, po próbie kontynuowania gry, musiał zejść z boiska, nie kryjąc frustracji i smutku. Jego miejsce zajął Brahim Diaz. Militao dostarczył kolejnego zmartwienia kibicom zgromadzonym na Bernabeu. Brazylijczyk doznał kontuzji kolana i musiał opuścić boisko na noszach. Choć szczegóły urazu nie są jeszcze znane, sytuacja wygląda poważnie. Tym razem chodzi o prawe kolano, co oznacza, że nie doszło do pogorszenia wcześniejszej kontuzji, kiedy to zerwał więzadło krzyżowe w lewym kolanie. Na tym jednak nie skończyły się problemy Realu. W trzydziestej ósmej minucie Lucas Vázquez również doznał kontuzji mięśniowej. Pomimo bólu, dotrwał do końca pierwszej połowy. W odpowiedzi na sytuację Ancelotti zmuszony był do przesunięcia Valverde na pozycję prawego obrońcy oraz zmiany ustawienia, co miało na celu odciążenie Lucasa i zmniejszenie ryzyka pogłębienia jego urazu. W rezultacie Real Madryt znajduje się w trudnej sytuacji kadrowej w obronie. Kontuzjowani są już Dani Carvajal, Lucas, Militao oraz Aurelien Tchouaméni. Jedynymi zdrowymi defensorami pozostają Rüdiger, Mendy oraz Fran Garcia. To zmusiło Ancelottiego do wprowadzenia młodego Asensia na boisko, a prawdopodobnie w najbliższych meczach szansę na grę otrzyma także Fortea, młody talent z drużyn młodzieżowych. Zbliżająca się przerwa reprezentacyjna daje Realowi Madryt odrobinę wytchnienia i czas na regenerację. Ten czas będzie niezbędny, by zespół mógł odbudować swoją formację defensywną przed powrotem do rozgrywek. A teraz przenieśmy się do Ligue jeden. Przemysław Frankowski znów błysnął na francuskich boiskach. Reprezentant Polski, który od kilku sezonów jest jedną z kluczowych postaci w Lens, zdobył swoją czwartą bramkę w tym sezonie, pewnie wykonując rzut karny w meczu przeciwko F C Nantes. Spotkanie dostarczyło kibicom wielu emocji, a Frankowski... Ten gol był jego czwartym trafieniem w jedenastu występach w tym sezonie, co tylko potwierdza jego rosnącą formę i regularność. Frankowski to zawodnik, na którym Lens może polegać w kluczowych momentach. Jego pewność siebie i skuteczność przy rzutach karnych są imponujące. Na przestrzeni sezonów Polak rzadko zawodzi z jedenastu metrów, a jego trafienia niejednokrotnie decydowały o losach spotkań.
Dzięki tej bramce Przemysław Frankowski po raz kolejny udowodnił, że jest jednym z filarów Lens i jednym z czołowych polskich zawodników w Ligue jeden. Jego świetna forma to również dobra wiadomość dla polskiej reprezentacji, której mecze zbliżają się wielkimi krokami. I to wszystko na dziś. Jeśli podobają Ci się materiały, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, żeby być na bieżąco.